Partnerem odcinka jest RR Moto, czyli największy sklep motocyklowy posiadający w swojej ofercie odzież i akcesoria dla motocyklisty, największy wybór w jednym miejscu, fachowa obsługa i pomoc. Polecam serdecznie.
Halo?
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 Dareczku, wyjedziesz mi?
A może ja ci wyjadę?
No to wyjedź.
Już nie chcesz mojej pomocy?
Bo widzisz, że ty jesteś jeszcze zajęty.
Aha, chciał ci Krzysiu pomóc?
Wujek Krzysiu chce pomóż.
Okej, okej.
<laughs>
O.
No dobra. Dasz radę już?
No to już dam.
O.
No to git.
W lewo czy w prawo będziemy ale jechali?
W lewo tam.
No to dam. Dziękuję.
To tam to tym bardziej dasz radę, nie?
Proszę bardzo.
O.
O, dasz radę, Natalka?
Tak, właśnie to mnie denerwuje, że ja tak nie umiem sobie przestawić ten motor, że jak ja bym pojechała sama, to ja jestem, to ja leżę.
Nie.
To Darek, pizza smakowała?
Synchro. Smakowała, bardzo dobra pizza
Ty jesteś taki chłopak, który lubi pizzę, nie?
we Francji, w Paryżu. Bardzo dobra.
Oui, oui.
Ta.
<laughs>
Good, good. Straße. Jaka tu jest Straße? Nawet nie wiem.
Ej, to jest po niemiecku, wiesz?
Ja, good. To jedymy ja.
Je pense bien. <laughs> Teraz by się przydała taka muzyka w francuskim stylu, taka wiesz, albo włoskim, coś taka pizza, taka wiesz.
Tak.
Italiano.
Czekaj, bo ja mam tu problematyczny wyjazd.
Może ja wyjadę.
Ja muszę... No ty sobie jedź, my się dogonimy. Uważaj na tą pandę, stój. Co, gleba?
O.
Co?
No, prawie by było.
Lipa pą.
Je moi. <laughs>
Auto jedzie. A dobra, skręcę.
No ale to... No jedź. Halo, halo, halo?
Halo, no halo, halo, halo,
Halo, halo, halo.
No dobra, no bo to nikt nic nie mówi.
halo.
Ale się napierdzielałem, ja pierdzielę. Teraz CBR-ka będzie ten gorzej przyspieszać.
No, że... No tak, chłopie, kilo więcej.
Masa wrogiem przyspieszenia.
O tak, że mła.
<laughs>
Teraz tutaj w prawo, prawda?
Tak.
Tak.
Znaczy nie wiem.
Tak, tak. <laughs>
<laughs> A, pojedziemy główną tutaj.
Tak jak do motoratu troszkę będziemy jechać.
Tak, tak, dokładnie.
Aha. Okej. Fajnie, fajnie, podoba mi się.
Coś mi w szyję wieje.
O kurde, to nie zapięłaś karczycha. Dobra, to zostawiamy baterię na Monikę, żeby wystarczyło.
Tak, także dzisiaj będziemy mieli dwie kobiety. Lecimy sobie teraz na Tychy.
Natalka na prawy, bo będziemy zjeżdżać przecież, patrzysz nawigację.
Faktycznie.
Patrz, Natalka, patrz.
No, faktycznie ty, gdybym nie powiedział, to przepierdzieli zjazdy.
No, na Bytom by pojechał.
Ja, jadymy na Bytum, ja.
A co?
<laughs> Jadymy moplikiem na szychta.
Druga jazda Natalii autostradą.
Ej, kierunek sobie wyłącz, koleżko.
A, przepraszam.
Ej, powoli Natalia.
No przecież jedę.
Na pewno, bo ja już miałem widok, jakbyś kurwa na te barierki wiszła.
Nieładnie.
Bez kitu, nie? Ty widziałeś ty, co robisz?
Ale ja przecież jechałam.
Aha.
Autobaną jedziemy?
A. Tak, na jedynkę, na prawy pas.
Ej, Daro, spójrz na mnie.
Co?
No, tu mamy drogę.
<laughs> Ja nie spać.
Ogień, ogień! Wyprzedzajcie mnie. Pełna kapa, Natalka.
Ha, ha, ha. Nie, nie będę tak robić, jak mi każesz.
No nie, no żartuję.
<laughs> Nie będę robić jak mi... Nie będziesz mi mówił, co mam robić, o. <laughs>
A daleko mamy tą autostradą?
Teraz będziemy zjeżdżać tutaj gdzieś, nie?
No 20 kilo. No z jednej autostrady na drugą, nie?
Aha. A na czwórkę?
Nie, na ADTS-kę, no to znaczy, no to nie.
Aha, dobra, dobra.
Na drogową trasę średnicową. O, 17:30 już jest.
No.
O kurde, szoko.
Leci czas. A ten tą Skodą Fabią zapierdziela.
<laughs> No ja.
Teraz naprawy?
Tak.
A czemu masz włoski schowane? Nie chcesz, żeby ci powiewały?
Nie, to jest niewygodne i włosy się wtedy...
A denerwuje cię to?
Tak, i włosy się niszczą.
Niszczą się.
No.
Serio?
Ej, mam te podnóżki schowane, czy nie?
Po prawej stronie masz schowane, po lewej nie. Niżej?
Dobra, nie umiem.
Mam ci to zrobić?
Teraz.
<laughs>
Nie no, przecież to kurwa, podczas jazdy będziecie takie rzeczy robić. O, tu by szło zjechać na tą łąkę, fajne zdjęcia porobić. <laughs> Czaisz tak?
No.
Tam by szło zjechać bez problemu.
Daleko do kolana, ja się boję, że się tu w te barierki wpierdolę.
<laughs>
A tam ci malutki taki skrawek włosów Natalka wychodził z tego.
No trudno już.
Z kurtki, ale tak minimalnie. Taka końcóweczka tylko.
Dobrze.
Taka tyci, tyci, no faktycznie, no.
Tyci, tyci, no.
No, no, wychodzi. Aj, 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 aj. Taki ogonek bym powiedział.
<laughs> Świętochłowice, tak? 17.
Będą takie dziury.
Nie, no, to od tej autostrady też chyba. Na autostradzie takie same.
Może ten sam materiał używali do produkcji drogi.
No, możliwe.
Najlepsze jest to, że nikomu się nie śpieszy, żeby to naprawić, nie?
No właśnie.
To jest najlepsze, nie?
I nikt za to odpowiedzialności nie poniósł. I to nie jest wcale ta autostrada taka stara, ile ona ma lat?
Tutaj TŚ jest nowa przecież.
No ale ten odcinek tamtej autostrady, co też są takie wyboje, też nie jest jakieś stare mega. Gdzie wy jesteście? O, a dobra.
No za tobą. Co to za ziewa?
Ja.
A, no faktycznie włosy mi wylazły.
No i troszeczkę.
Ale dobrze jest. <laughs> Ale wypas, Krzysiu.
O, Natalka full pis... Widzę. No, ja widziałem, jak pociągnęłaś tak manetkę do samego dołu.
<laughs>
O.
O.
O, i znowu jesteś! <laughs>
<laughs>
Nie! To zaraz będą roboty drogowe.
Patrz, cwaniara mnie wyprzedza cały czas.
<laughs>
<laughs>
A, Natalka tak.
Dobra, bo tu za niedługo jest fotoradar, czy jeszcze? Jeszcze, dobra.
To jeszcze daleko.
Radar?
No, fotoradar jest tutaj niedaleko.
A ile tu można jechać? 120?
Nie, 90.
Nie, bo 100.
A, nie. 100, właśnie.
Skąd wiecie?
No bo ja tutaj jeżdżę co tydzień.
No bo jest ten oddzielony pas zieleni między drogami i można wtedy 100.
A, tak.
Dobra, bo tu zaraz będzie fotoradar i 80.
Aha, no to dobrze, to nie wiedziałem. Natalka, nie zjeżdżaj tak na lewo.
Gdzie ten radar?
No po prawej będziesz teraz go miał.
Po prawej?
Tak.
Tak, po prawej, a ty patrzysz w lewo.
Ja nigdzie się nie patrzę, ja patrzyłem prosto. A tam, dobra, już widzę.
O Jezus, ale to był dźwięk dziwny.
Uuu, Krzysiu!
Uła.
Czasami słyszę te dźwięki, no ale takie jak ty teraz zrobiłeś to.
Jest to Darek?
Odegrałem się, kurwa. <laughs>
O, mamy tutaj salon Mercedesa.
Z kamera i tam wszystkie wypadki są wgrywane i wrzucane na YouTube'a.
Ten wznaczek się obraca. Ty, ale jaja.
O, no.
Jaki znaczek, aha.
Mercedesa.
A, 4 kilometry jeszcze mamy.
No, tu będziemy gdzieś zjeżdżać, ale nie wiem gdzie, bo mi się mapa odwróciła.
Dobra, jedź jeszcze hektar, jedź.
Ja?
Ja, jedź, raus.
To jest, wiesz jak to jest, hektar odległości i kilometr powierzchni. Nikt nie zrozumiał, dobra.
No nie, nie zrozumieliśmy.
No bo
Ale się już śmialiśmy? Łe, łe, łe.
no bo jechaliśmy kiedyś i ja tobie powiedziałem, Natalka, no jedź, jeszcze masz hektar. A hektar to jest określenie powierzchni, a nie odległości, nie?
No.
Aha.
I mi widz napisał hektar odległości i kilometr powierzchni. <laughs> No i to taką bekę, to zapamiętałem to.
<laughs>
<laughs> Nie spodziewałaś się mnie tutaj.
No nie.
Ararara. No, nowy asfalcik. 230 mamy zrobione. Dzisiaj około 350 km zrobimy, spokojnie.
Elegancko.
Na jednym zbiorniku to jest aż niemożliwe, nie? Jeszcze mam 3 kreski paliwa, nie?
No, a ja mam już prawie na czerwonym.
Prawda?
No.
A ile masz przejechane?
225.
O kurde.
A co, paliwa mało?
No niby Natalka, chociaż no nie wiem, ile tam faktycznie nadaliśmy, nie? Trzeba to kiedyś zmierzyć tym spalaniem.
Teraz będziemy zjeżdżać.
Kurde, mi jedną kreskę dopiero wzięło. A mam bardzo niskie spalanie, 4,3. To jest kurde normalnie... Nigdy takiego niskiego nie miałem tu. To ja na tym jednym baku przejadę też ponad 300 km, o 350 nawet, przy takim spalaniu.
<laughs> O, uwaga, tutaj to jest jakoś tak dziwnie zrobione.
Patrzcie na mnie, czy jedziecie tak szybko po tych zakrętach.
No ja czekam.
Kierunek, Krzysiu.
Przepraszam.
Ja czekam na ciebie. W prawo. No, to nie. Tam prosto w sensie.
Aha.
<laughs> O, i tam na maczka.
O, stoi Moniczka.
Stoi Monex.
Tak. Zaraz się będzie nam tłumaczyć tutaj. <laughs> Siemka. Co masz na swoje usprawiedliwienie, co? <laughs>
O. Nie chcę nam się rozbierać. Cześć, Darek.
Cześć, Natalia.
<laughs>
No nie, no luźno, nie przejmuj się, luźno.
No dobra, tylko trochę. <laughs>
Zatrzymali cię. Zatrzymali cię.
Co, myszko?
Ja sobie poprawię kominiarkę, wiesz?
No mówiła, że ktoś się tam zatrzymał.
Bo byłam na tym zlocie z rodzicami i potem nie dało się wyjechać.
Aha.
Potem przyszli znajomi, zaczęli ze mną gadać i potem się przedłużało, przedłużało.
No.
Mówię, że muszę jechać. Potem znowu jak wyjeżdżali, to nie dało się wyjechać i jakiś gościu mnie zatrzymał, co robił tam zdjęcia i robił mi parę zdjęć i potem, że chciał się ze mną umówić na jakieś zdjęcia.
O. Co będziesz poprawiać?
Aha. I co, nie zgodziłaś się?
Co?
Nie zgodziłaś się?
Gili, gili, gili.
Tam zdjęcia.
<laughs>
Pan tu dba o zieleń.
Co mówiłeś?
Że pan tu poprawia zieleń i czy się na tym zna.
No widzisz. O, masz internet, masz naładowany?
Nie.
Nie, ona teraz się będzie przejmować, że my na nią źli.
Nie! Dobra, łącz się, bo chcemy gadać. <laughs> 35% baterii mam jeszcze.
A ty już masz obcykane, widzę. Halo?
O, jesteśmy. Halo.
Halo, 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 halo.
Bajo jajo! <laughs> Natalka, co robisz?
Odpisuję.
Aha, jedziemy.
O chwileczkę mi dacie?
Dobra. Ty będziesz prowadzić, bo ja nie wiem jak dalej.
O matko.
No chyba, że... A to jakimiś zadupiami? Bo ja nie wiem.
Przez Las Kochłowicki chciałam jechać.
O kurde, to nie wiem, czekaj.
Ale są podobne z przodu.
Ale to ja najwyżej pojadę teraz przez Kochłowice. Jak będziemy już tak jakby w tym lesie, to mnie ktoś wyprzedzi, bo ja nie lubię pierwsza jeździć.
No dobra.
Serio?
Natalka mi pojedzie najwolniej.
Ale ja też lubię ostatni na przykład jechać.
Znaczy nie, znaczy najwolniej.
O, nowa maszyna widzę.
No.
No, pewnie widziałaś już.
Jak się jeździ?
Dobrze, bardzo dobrze.
Tak?
No.
<laughs>
Nawigację mi zrobisz?
Nie, bo ja sam nie wiem. Ale to się później nastawi, także spoko, wiesz?
Słuchaj, trzeba storkę.
Monika, ja myślę, że jak na te... Ile to 23 lata ma? 22.
22, no.
To kurde, 22 lata, no to luks, nie? Taki...
Aha, ja myślałam, że ty o mnie mówisz.
Nie, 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 nie. O motocyklu. No to widzisz, no to tyle samo, nie?
No. Nie, no spoko.
Także kurde, jak na początek, wszystko zrobiłem.
Pewnie.
Gaźniki, wszystko przeserwisowałem.
Każda maszyna na początek będzie dobra.
No kurde. Kiedyś jak zrobiłem prawko na A2, to z wypożyczalni wziąłem taką 500R, ale chyba tą starą generację. Bo to jest chyba najnowsza, co?
2016.
A to też jakąś taką, ale mega niewygodnie mi było tam jeździć tym.
Właśnie wygodnie jest, nie ma takich, wiesz, pozycji ten.
Tak?
Jedziesz na siedząco.
No, to ja tam nie przyzwyczajony do sportów, to chyba dlatego. <laughs> Ej, Krzysiu, mam się uśmiechnąć?
A ty nigdy nie. Czemu?
Bo zdjęcie robiłeś.
No już zrobiłem.
Serio? Jaką minę zrobiłam?
No właśnie.
Nie widać.
Nie widać nikogo, także spoko jest.
No przecież kask mam ubrany, to jak mogę mieć minę zrobioną?
No właśnie.
No.
Trzeba zaktualizować tutaj, bo nam się ekipa powiększyła.
Natalka, otworzyć ci wentylację paszek?
Nie, bo mi jest zimno, jak jadę.
Aha. Bo widzę, że masz tu wszystko zapięte, to bym ci otworzył.
Tak, Dareczku, ja ci dam więcej tkanki mięśniowej. Tu to będziesz czuł, że jest zimno.
Aha.
Co?
<laughs>
Mam to mieć wystawione?
Możesz mieć wystawione, no.
To jest taki design.
To coś zmienia?
No.
Aha.
To jest antenka.
Wiatr. I te sprawy. <laughs>
<laughs> Dobra.
Dobra, jedziemy.
A musimy nawrócić na maku, nie?
Tak.
No, przelotowa 200 my jeździmy, nie?
Ja mam dwie kreski w ogóle paliwa.
Aha, Natalia też ma mało, nie?
No ja też mam mało, no.
Tylko ja Natalii nie chcę tankować, bo ja muszę zobaczyć, ile ten motocykl spala, nie?
Będziecie mi jechali najwyżej po benzynę.
Nie, spokojnie. Natalii nie tankujemy, bo ja muszę zobaczyć, ile on pali. O, tu. O kurde, Krzysiek. Jak ja bym tu był MTczkiem...
No jedź. No.
Dobra, jedźcie, brygada.
A kto jedzie pierwszy?
Ludzie w szoku. Ty.
Ja nie znam drogi.
No to jedź przed siebie.
<laughs> No nie, czekaj.
Na rondzie w lewo.
A Natalka chciała jechać pierwsza, nie?
Nie, bo na razie nie zna drogi, no to ja też
Ale ja nie znam drogi.
No ja też nie znam drogi.
nie znam.
Ja też nie.
No to Monika musi jechać pierwsza na razie.
Nie, dobra, to czekaj, to jak sobie nawigację ustawię, to mogę jechać.
No ja też jak nawigację sobie dam, to sobie też mogę jechać.
Ale nie, bo Monika chciała przez jakiś las jechać.
No to kur... Aha.
A nawigacja ci nie...
No bo jest najszybciej.
No, to później tam się nawigacja przestawi już.
A kierunkowskazy to wy macie w ogóle?
Nie, BMW.
Ja jeżdżę BMW.
<laughs> Ja jeszcze BMW.
SW? Śląskie Wrocław? Nie.
Wodzisław.
Aha.
Nie. Nie, jak to jest SW?
Świętochłowice.
SW <laughs> to jest Świętochłowice?
O?
O kurde. A no tak, Jaro Motovlog jest ze Świętochłowic, to ma taką rejestrację. Pozdrawiamy Jara bardzo serdecznie.
Ja nie wiem, jaką prędkością mam jechać w ogóle.
Tak
A, właśnie taką.
<laughs> Na mieście tak, na mieście spokojnie, a na trasie tak 120, to tak fakt.
No. No.
Prosto, prosto, Krzychu.
Prosto?
Mhm.
Jedź, jedź. <laughs> Bo jak pojadę koło ciebie, o.
Masz kamerę włączoną, tygrysie?
Ja?
No.
A no tak, przecież ty nie masz żadnych innych tygrysów, o matko boska.
Kurwa, ale byś teraz odjebał, ci do dupy wjechał.
No. <laughs>
O!
Spokojnie.
Jechałbyś we mnie?
No prawie.
Tak, wjechałbym, nagrałem.
No, super.
Przepraszam.
Tutaj uważajcie na tych torach, bo tutaj
Ty, bo ja myślałem, że ty, spojrzałem się w lewo i myślałem, że ty pojechałaś.
jedziemy w ten...
No.
Motury natury.
No, na torach uwaga.
No, Natalka.
No ja tu nienawidzę tego przejazdu.
Ja pierdolę, kto tu ma...
Ale masakra, ty.
<laughs> Kurwa.
Kto tu ma pierwszeństwo? Kurwa, ja uciekam, jakby tramwaj jechał.
Ja przyjechałam na żółtym, więc...
O kurde.
Uwaga w lewo.
Dobra, dobra.
Ty tu masz obcykane to.
No widać właśnie, Natalka goni za nią, ja na końcu. Ale gościu, ale normalnie chyba szrank pod pachami niósł, tak szeroko, nie?
<laughs> Ty tak dosyć zapierdzielasz, ty.
Cały czas prosto teraz.
No może być prosto albo w lewo, tak mi nawigacja pokazuje. Aha, bo tu stop jest.
Stop. Ale przepisowo, elegancko.
No ja no. Bo to się na YouTube'a chłopie nagrywa, to co ty to?
Tu niekiedy mierzą, więc jedźmy przepisowo.
Tutaj?
Bo tam niekiedy stoją przy cmentarzu.
A, dobra.
<laughs> Przy cmentarzu stoi.
No tam na końcu. A tu jest chyba 40.
Okej. 40 jest, no.
A i chyba nikt nie stoi.
Natalka, jakby ci motocykl przerywał, to po prostu powiedz, wiesz, to będzie trzeba na rezerwę go przełączyć.
Dobrze.
I mówcie jak coś, żebym zwolniła czy coś.
Nie, na razie jest git.
Bo ja naprawdę nie wiem.
No, Natalka, na razie chyba dobrze, nie?
A jak coś, to będę wołać.
No.
No to dobrze, nie?
Jak coś, to wołaj. Kurwa, nie tak szybko!
<laughs>
Ty patrzyłaś, czy coś jedzie?
Ale tutaj my mamy ten.
Nie, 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 nie.
Nie, nie.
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 Ale nie, bo oni nie mogą z lewej strony jechać.
Jak to nie? Oni mieli z pierwszeństwem.
Jak to nie? Mieli pierwszeństwo mieli.
Ale z lewej strony nikt nie jedzie, bo to jest jednokierunkowa tam.
Aha. No,
A.
No.
dobra, dobra, nie było tematu.
To są moje okolice, więc wiem.
Dobra, my się nie możemy tu kłócić, bo <laughs> o wiele lepiej.
Dobra, dobra.
A ty byłaś gdzieś w Turcji teraz, nie?
No.
Jak było w Turcji?
A bardzo fajnie, tylko za szybko.
Podrywali cię? Jakieś Turki?
O Boże, to nawet nie mów, nie?
<laughs> Ale ja...
Bo mnie nazywali na ulicy Shakira. Naprawdę, idę se spokojnie, a gościu ryczy na cały głos Shakira!
Shakira.
No, ale tam tak, oni się tak zachowują do kobiet tu z Europy.
Ale bardzo mili mimo wszystko.
No, mili, ale bardzo dużo tam dziewczyn podrywa, nie? Oni słyną z tego.
Dużo Turków jest też w Polsce, ja tak zauważyłem, nie?
No.
Zapraszali na zakupy.
Aha.
A, myślałem, że do restauracji, dobra, to teraz zapłać, nara.
<laughs> Co, dzwoni ci ktoś?
Turek. <laughs>
Tam czym się stało tutaj.
Ktoś dzwonił do ciebie?
Nie, jakieś sterowanie głosowe mi się włączyło.
O.
Sterowanie głosowe.
No.
Asystent Google, nie, hej Google, prowadź mnie do tych.
Halo, halo, halo.
Halo.
O kurde. Słyszę siebie.
O, przestery są.
Ja nie,
O nie.
Ja nie słyszę siebie.
ja mam dobrze.
Ja też.
Halo, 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 halo. O.
A ty, Natalka?
No halo.
Halo, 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 halo.
No dziwnie jest.
No tak minimalnie.
No Krzysia dziwnie.
O,
Wow!
Darek chyba ma kierunkowskaz włączony.
A, o faktycznie, ty, dzięki, nie?
A to się zaraz uspokoi.
A, to się zrobi.
Ale dzisiaj ani razu nie było takiej sytuacji.
No, dokładnie.
no.
Ciekawe, nie?
A na rondzie gdzie?
Prosto.
Ej, ty dalej gazujesz, a już jeden ci fuck you dzisiaj pokazał.
No, ja tak zrobiłem pod mostem i
Serio?
Tak, koleś mu fuck you wyje...
gościu tak. No i ja, jak mi to pokazał, to zrobiłem mu jeszcze raz nagrodę.
Ja muszę uważać, bo mam łysą oponę z tyłu.
Masz, a ty tak w zeszłym roku już mówiłaś.
No wiem właśnie, <laughs> ale jej jeszcze nie skończyłam.
Aha, aha, możliwe.
Kierunek, Krzysiu.
Kurde.
Jak nie włączasz, tak nie włączasz, a tak to jedziesz cały czas.
Przepraszam.
Na zapas, ale tu jest dużo owadów, a dopiero 3.
Ja nie zauważyłam.
Bo ja jadę przed tobą, je wszystkie zabijam, żebyś ty miała czystą drogę. No naprawdę. <laughs>
Ale radość.
Ale radość.
O, dobrze, że kamerę sprawdziłem, bo miałem dwa komary.
O, widzisz? Ja też sprawdzę, dobra, czekaj, przetrze. A ja w ogóle dobrze, że miałem szkło hartowane na tej kamerze, nie? Bo tak już bym miał ją w pierwszy dzień nagrywek rozwaloną, nie?
A no.
Jak mi wtedy ten kamień uderzył, nie? Kochanie, gdzie jesteś?
No ej, zakręt był, ja nie umiem tak zakręt.
Przedobrze.
Na kole latamy?
Nie.
Czemu nie? Nie, dobra, kurwa, bo tu jakaś policja pojedzie i będę miał przyjemne. <laughs>
O, patrz, już <laughs> myślałam.
<laughs> Już ściągają. Follow me.
Uwaga. Kurde, skręcaj szybciej, ja pier papier.
Ja pierdolę, ale od...
Więc tu uważajcie, bo tu taki ostry zakręt.
Dobrze, dobrze.
Tu w zimę to ten, tam auto było w rowie.
Serio?
No.
O kurde. No, możliwe. <laughs>
Ale ładne powietrze, powąchajcie.
Czekaj.
Ja nic nie czuję.
O!
A bąka puściłeś czy co?
Nie, z drzew. Świeże takie.
A.
A! Coś pięknego.
Erwik. <laughs> A tamka.
Ale czekaj, ty masz ten sam model co Eryk? Nie, Monika ma inny.
Tak. Jak? To sam.
Nie. A to nie jest jakiś polift? Ty nie masz... Przecież ona ma polifta jakiegoś chyba.
No właśnie, ogólnie też mi się tak wydaje, bo ja jak jechałem, to na też 500R, ale troszkę inna chyba była.
A czekaj, tu ma ledy z przodu?
Ja mała się cieszyła.
Ledy ma.
No.
No to ten, to ma jakiegoś polifta. Z którego to jest roku?
2016.
No to ma nowszy. To Eryk ma chyba 13. Czy 12.
A.
Jakoś tak.
Rozumiem.
Budki fajne z Alpine Stara. Masz te same chyba co Marcel.
Tak, no.
Poczekaj na nich.
Dobrze.
Zahamowałeś na pisk.
Chwila.
To na rondzie będziemy się kręcić.
Dobra.
Albo tam <laughs> staniemy z boku.
Nie, dobra, już jedziemy. Jedź przede mną. Go.
Dawno was nie widziałam. W sensie Krzycha.
A nas w ogóle.
No.
<laughs>
No.
Tak, no, znaczy widzę was tylko na ekranie.
W internecie.
No widzisz, widzisz?
No. A ciebie to w ogóle.
No.
Siedzimy na pizzy, a Natalka mówi: jak ta Monika ma na Instagramie, ja ją oznaczę.
A ja wpisuję Monika. Monex 2001.
A no, to ja.
Jesteś 2-1 rocznik?
No.
2-1, no.
A, kurde, to tylko my tacy starzy jesteśmy, 90 lata.
A ja to dopiero, ja jestem najstarszy.
Najlepsze.
Ty to jesteś dinozaurem, kurwa, Krzysiek.
No. <laughs>
Wasze lata to najlepsze. A teraz?
Czemu se blendę kotek włączyłaś?
Bo mi światło razi.
Kurde, normalnie ten.
Co?
Całą tą szyję.
Aha, podwiewa ci?
O. Dziadostwo.
No, niestety nic na to nie poradzę, no.
A tobie też tak wyskakuje?
No, to wyskakuje trochę, no. Wiesz, jakie jest rozwiązanie na to?
Jakie?
Mam komin też, nie? Tylko dzisiaj zapomniałem go. I jak sobie dasz komin jeszcze, to ci to nie będzie wyskakiwać.
Aha.
A ja bym szalik zimowy obwiązał.
No, albo szali. <laughs>
<laughs> Natalka, ja zwalniam, żebyś ty jechała pierwsza.
Ale ja nie umiem zakręty.
Znaczy, no nie, bo mi się wydawało, że zwalniasz, bo ja zwalniam, a ja zwalniam, żebyś ty jechała.
A ten gdzie pojechał?
Wiesz?
No to teraz Krzychu prowadzi.
Nie, ja nie wiem gdzie.
O, już go nie słychać.
Halo?
O, dobra,
Halo.
Halo?
słychać, słychać. Kurde, co tu za tereny są? Jakiś park tu jest?
Nie, no tu jest Las Kochłowicki.
Nie wiem.
A to tam dużo spacerowiczów jest, to co tu idzie
Bo to jest Starganiec po prawej stronie. Tam jest ten, woda ogólnie.
spacerować można?
No, tylko to nie wiem, czy nie jest teraz w remoncie.
A no nie, no bo dużo ludzi jest, to chyba nie.